Patryk Cichy na dwadzieścia cztery godziny przed galą w Pruszkowie. Patryk, rywal dwa zero, bilans, ty jeden zero. Bilansy nie, nie walczą, ale oglądałeś jakąś, jakąkolwiek walkę swojego rywala?
To znaczy generalnie ciężko było coś znaleźć w sieci, ale tak widziałem. E, także co, co mogę powiedzieć o przeciwniku? Widać, że generalnie fizycznie e, dobrze jest na pewno przygotowany. E, I generalnie tutaj bardziej stawia chyba właśnie na, na siłę ciosu, a nie na e, zadawaniu tak jakby ilości, także trzeba będzie uważać, ale trenowaliśmy, jestem e, pewien swego, także wchodzę i robię robotę.
E, to są generalnie krótkie dystanse, więc trzeba też uważać na to, czy, żeby nie tracić tych, tych, tych rund. Jest, jesteś świadomy, że no dużo jest gal, gdzie walczy się na cztery sześć rund i jednak jeden, dwa, dwie rundy straty, a potem na, na, na kartach punktowych jest różnie, czyli tutaj trzeba od początku chyba ruszyć na i zrobić plan.
To znaczy od początku wiadomo, że będziemy ruszać też, e, nie ma co za mocno się podpalać, to wiadomo, e, tam na amatorskich ringach też wiadomo toczyłem walki, gdzie były trzyrundowe, tu będą, tu będą cztery rundy, także runda różnicy, trochę inaczej się to rozkłada, te siły tak naprawdę, ale myślę, że, że nie będzie z tym takiego problemu i damy radę.
E, zmieniłeś coś w przygotowaniach od ostatniej gali w Legionowie?
To znaczy generalnie więcej sparingów na pewno, bo e, ostatnio po prostu wystąpiłem też e, świeżo po złamaniu ręki, miałem też e, właśnie złamanie z przemieszczeniem, także e, teraz na pewno więcej sparingów stoczyłem. E, też właśnie z zawodowcami, z Michałem Leśniakiem, z Michałem Chudeckim, też we Wałbrzychu sparowałem i w Poznaniu u siebie, też z multimedalistami Mistrzostw Polski, także, także solidnie to przepracowałem, myślę, mam nadzieję, że zaowocuje w ringu, także tak to wygląda.
Michał Chudecki, trenowałeś z nim, tak? E, ja, no, dobra walka z Młodzińskim, co, jak ocenisz tą walkę Michała?
To znaczy generalnie e, myślę, że najlepsza w ogóle walka na całej gali. E, też nie ujmując wiadomo Michałowi Leśniakowi, też e, super walka mimo tej kontuzji i tak e, wygrał i, i super to wyglądało, ale Michał naprawdę dobra robota zrobiona, też miał walkę po walce tak naprawdę, e, mimo e, tak szybkiej po prostu e, reakcji, że była jedna walka, później nagle była druga walka, to super, super wypadło, był, był na, na czasie, także...
E, to jest twoja druga walka. E, w tym roku ile chciałbyś jeszcze zobaczyć, e, ile możemy zobaczyć ciebie w ringu? Ile, czy rozmawiałeś z promotorem, czy dopiero od tej walki jest, jest dopiero jakiś plan?
To znaczy generalnie e, z tego co wiem mamy robić cztery pięć walk w roku, także bardzo dużo, czyli co tak naprawdę trzy miesiące, więc e, są jakieś w planach, wiem, że coś w sierpniu ma się wydarzyć, także nic, tylko czekać, na razie skupiam się na tym, ale, ale cały czas wiadomo, będziemy ciężko pracować do tego sierpnia, na pewno po walce nie odpuszczamy za dużo, nie?
Śledzisz wagę, wagę średnią w Polsce i też na świecie? I masz jakiegoś, nie wiem, idola czy zawodnika, który, na którym się wzorujesz w Polsce czy na świecie?
Na świecie to na pewno Gennady Gołowkin, Ricky Hatton.
I to, to na pewno taka czołówka tutaj też nawet z, z tej wagi, także, także na nich się wzoruję. Tak to
Ale do- dopiero masz dwie walki, ale jedną walkę, teraz będzie druga, natomiast myślisz nad walkami polsko-polskimi, czy na razie kompletnie jest to poza twoim, e, poza twoimi planami?
To znaczy generalnie, szczerze mówiąc, nie robi mi to różnicy, czy będzie Polak, czy to będzie tak jak teraz Ukrainiec. Jest mi to tak naprawdę wszystko jedno, byle żeby po prostu zawodnicy poziomem szli do góry, żebym też się mógł rozwijać i myślę, że będzie dobrze.
Okej, super i powodzenia jutro.
Nie dziękuję. Pozdrawiam.
Dzięki wielkie. Do jutra.